Bartek właśnie dostał nową pracę. Zanim ją zacznie, musi najpierw przejść obowiązkowe szkolenia z B H P, przeciwpożarowe i pierwszej pomocy. Niestety niezbyt dobrze wspomina te w poprzednich pracach. Jedno odbywało się wcześnie rano i ciężko było mu się na nim skupić. Na drugim prowadzący czytał same rozporządzenia przez całe osiem godzin. Tym razem będzie jednak inaczej. Nowy pracodawca Bartka korzysta bowiem z Centrum Szkoleń Online. Jak to działa? Pracodawca zakłada na portalu konto swojej firmy. Dodaje w nim profile dowolnej liczby pracowników. Przesyła im odpowiednie linki, a w ich komputerach pojawiają się wszystkie wybrane przez pracodawcę szkolenia. Szkolenia dostępne są w trzech wersjach językowych: polskiej, angielskiej i ukraińskiej. Pracownik może przejść swoje szkolenia w dowolnym miejscu, o dowolnym czasie. Wystarczy dostęp do internetu. Może je też przerwać, odejść od komputera i kontynuować po powrocie do niego. Wiedza przekazywana jest w ciekawej, angażującej i łatwej do przyswojenia formie. Nudzie ze szkoleń stacjonarnych mówimy zdecydowane nie. I najważniejsze, na koniec pracownik wykonuje test online z nielimitowaną ilością powtórzeń, a po uzyskaniu pozytywnego wyniku automatycznie generowane jest zaświadczenie akceptowane przez Państwową Inspekcję Pracy. Czy wiesz, że zaświadczenia online honorowane są już od dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące czwartego roku? A dodatkowo Centrum Szkoleń Online to też platforma edukacyjna z możliwością wykupienia odpowiedniego dla siebie abonamentu. To idealne miejsce dla wszystkich chcących poszerzać lub uzupełniać swoją wiedzę z danego obszaru w dowolnym miejscu i czasie. Nie musisz jechać przez pół Polski, żeby się doszkalać, dzięki czemu oszczędzasz pieniądze. Usprawniamy i ułatwiamy proces obowiązkowego szkolenia B H P, przeciwpożarowego i pierwszej pomocy, jak również dzielimy się naszą wiedzą oraz wiedzą naszych specjalistów. Zadowoleni są zarówno pracodawcy, jak i pracownicy. Dzięki optymalizacji szkoleń dajemy komfort pracownikom, oszczędzamy pieniądze i cenny czas. Centrum Szkoleń Online. Nowoczesne spojrzenie na naukę. Wchodzisz w to?